Dzień dobry! A dzisiaj zaplanowałem dla Was taki weekendowy, luźniejszy odcinek w ramach, że tak powiem, przeglądu konserwacji i czyszczenia sprzętu po naszym ostatnim tournée po budowach. Chciałem Wam pokazać moje podstawowe narzędzia, które zawsze noszę przy sobie. Taką torbę przyboczną hydraulika. Może to kogoś zainteresuje. Myślę, że jest dość ciekawe, przynajmniej dla mnie. Także omówimy sobie po kolei wszystko. Zaczniemy od narzędzi pomiarowych. Tak, pewnie, że tak. Czyli poziomica 60. Podobno, jeżeli się je używa, to się jest chyba z zagranicy, ale często się przydaje. Odkładamy. Kolejna sztywna metrówka. To jest akurat chyba gratis z Henko. Mam jeszcze takie z Milwaukee, ale szczerze mówiąc, z Henko jest chyba najlepsza. Podstawa przy mierzeniu każdy hydraulik i nie tylko elektryk o tym wie. Dalej. Tutaj mamy miarkę zwijaną. To jest akurat Milwaukee Stat, szeroka, sztywna. Fajna miarka. Wcześniej miałem jakąś z autolokiem. No też gdzieś tutaj jest. Co jeszcze z pomiarówek? A jest! Dobra, jest autolok 8-metrowa. Ta już dogorywa. <laughs> Ale jeszcze robi. Z pomiarowych mamy laser. To jest jakiś Stanley. Szczerze mówiąc, no nie jakaś petarda, ale też gratis. Przydaje się do prowadzenia rur. Wiadomo jak jest. Chociaż prościej wychodzi bez. Taki żart. To co? Może klucze? Od największego do najmniejszego. Tutaj mamy Kobrę 300. Ona jest trzymana raczej, wiecie, gdy potrzeba zdemontować coś starego i dużego. Jakiś cal, dwa cale, coś takiego. Raczej w nowych instalacjach praktycznie jej nie używamy, chyba że do dokręcenia jakiegoś półśrubunku do pomp delikatnie. Dalej mamy Kobrę 250, to jest seria 87, 22, 250. Ona się różni od tej, tym, że ma taki system, że można sobie doregulować po zwolnieniu. Jeżeli dojedziecie do końca, klikacie i tam. Szczerze mówiąc, rzadko korzystam z tego systemu, ale jest. Co mamy dalej? Knipexa. To jest podstawowy klucz.
Najczęściej przez nas używany. Jeżeli ktoś zajmuje się białym montażem, może sobie też dokupić tutaj gumowe nakładki, żeby nie porysować armatury. Tak jak mówię, to jest podstawa, głównie operujemy tymi kluczami. Tu jest jeszcze jego kopia z Rothenbergera. Z ciekawostek rozstawa jest większa delikatnie w Knipexie niż w Rothenbergerze. Będzie to widać? Pewnie nie będzie. Dalej. To jest wicha z samonastawą. To jest taka sprężyna, nie trzeba jej nastawiać po prostu. Ona się dopasowywuje sama. Rzadko używam tego klucza. Jest trochę toporny tak naprawdę i wkurzający. Ale czasami jak na szybko trzeba komuś coś dokręcić. To idzie w ruch. Jeszcze mniejszy Rothenbergerek. Nie pamiętam już, jaka to była seria, jak mam być szczery. On dużo przeżył. Bardzo fajny klucz. I najmniejszy, tak zwany mały ćmo, Knipex 125. Może i wygląda śmiesznie, ale bardzo dużo się <laughs> go tak naprawdę używa. Fajny klucz. Wszędzie tam, gdzie jest słaby dostęp, gdzie po prostu nic dużego nam się nie zmieści. Co dalej? Z hydrauliki jeszcze może polecimy. Dobra, obcinaczki do rur. To są Milwaukee do 25 z wymiennymi ostrzami. Fajne, do mniejszych średnic, szybko się tnie. Obcinaczek mamy dużo, kończąc na takich elektrycznych Milwaukee. Ale nie zawsze się chce używać czegoś bardziej toporniejszego, czasami to wystarczy po prostu. Lecimy. Kalibratory. To są chyba Wiraxy albo Logotoolsy. Ten jest do 25. Jeszcze jeden w zakresie do 32 do Pexa. Nie muszę tłumaczyć, o co chodzi z kalibracją rur i czemu zawsze trzeba to robić, żeby nie podwinąć uszczelki. Nie? Dobra, chowamy, odkładamy. O, żelazko. Co dalej mamy? Obcinaczki Knipexa z szybką nastawą. Tylko podciągacie, dokręcacie. Bardzo fajne. Tu jest jeszcze gratownik wbudowany. To już tak do większych średnic albo do stali po prostu.
A tutaj małe obcinaczki do miedzi. Na pewno ich zaletą jest to, że można po prostu dojść w ciasnych miejscach. One zawsze na rurze nie odstają za bardzo. Dobra. Ciężko tak powybierać, nie? Nożyki? Nie, jeszcze mamy klucz. Łapacz. Śmiesznie wygląda, ale służy, jeżeli pracujemy samemu. Nie ma nam kto przytrzymać otuliny czy coś. To jest nastawa. Możemy zacisnąć się. Nie pokaleczymy rur. Dociskamy. Trzyma nam wszystko. Tak zwana trzecia ręka. Fajna sprawa, naprawdę. Nożyki. Co mamy z nożyków? To jest taki chyba najtańszy badziew z Milwaukee, ale służy. Już ma trochę lat. Dalej to jest fastback. Podstawowy trapez. Naprawdę świetna rzecz. To nawet nie tylko do pracy, tylko warto takiego mieć. On tam ma kilka niby funkcji. Oprócz trapezu ma ściągaczkę do kabli, otwieracz do piwa czy do butelek, z czego oczywiście w pracy nie korzystamy. I śrubokręt. Z tego też, jak mam być szczery, rzadko korzystam. Kolejnym nożem jest Knipex. To jest 90 10 165. On już przeżył, ale świetna sprawa. Naprawdę fajny nóż w aluminiowej obudowie. Tu ma jeszcze taki wzmacniacz, dzięki czemu możemy ciąć jakiś styrodur głębiej, takie rzeczy i nie połamiemy ostrza. Fajny, chociaż tak jak mówię, za niedługo trzeba będzie pomyśleć o jego wymianie. Nożyki mamy przerobione. Co tu jeszcze jest? O, brzeszczot. To jest takie, jak macie do lisic. Możecie z wymiennymi. Można zamieniać sobie ostrza. No, wiadomo. Tępienie gwintów, wyrzynanie. Przydatna rzecz. Piłka musi być. Śrubokręty. To jest podstawowy chyba mój śrubokręt, ten Milwaukee z grzechotką. On ma wymienne wkłady, czyli macie wszystko pod ręce. PH, PZ. Ma też grzechotkę w dwie strony. Bardzo dużo go używamy, co zresztą widać po nim. Tu jest jeszcze jego mniejszy brat. Myślałem, że też będzie bardzo przydatny, ale o dziwo tego używamy dużo mniej.
Tu jest jakaś reklamówka Techa, ale przydatna do składania automatyki. Wiadomo, jakie tam są śrubeczki. Może jest to trochę upierdliwe szukanie tych bicików w tym, ale przydaje się. Jeszcze jakiś elektryczny został nam. To jest śrubokręt po moim dziadku do zadań specjalnych. Dużo przeżył. Różne ciekawe rzeczy nim robimy. Tak zwane najcięższe dziejiny grzel sobie leży. Co jeszcze? Gratownik. Wiadomo, miedziucha. Zawsze przy kielichowaniu, przy zaciskaniu gratujemy rury. Nigdy tego nie zostawiamy z jakimiś ostrymi krawędziami. Tu mam jeszcze antyśmierć szybką, oprócz multimetra z NCQ. Takie coś to nieraz uratowało dupę, także zawsze sobie warto sprawdzić. Różnie bywa na budowach. Kombinereczki Knipexa. Fajne, ale warto je smarować. One mają tutaj otwory serwisowe. Jak dasz smaru, to naprawdę długo działają. Obcinaczki do kabli. Ściągacz izolacji, tak właściwie. Nie jestem elektrykiem, ja z tego korzystam. Nie wiem, czy elektrykom taki odpowiada. Czy może są jakieś lepsze. Mi on robi robotę. Jakiś szpejka jeszcze tutaj? Dobra, zestaw imbusów. To nie muszę tłumaczyć. Bardzo przydatna rzecz. Dobra. Ściągamy. I tu mamy jeszcze jakieś szpejka. Cóż tu za czary są? Kluczy płaskich już nie mam. Dobra, nasadki. Klucze nasadowe do zakrętarki udarowej. Takie najpopularniejsze to będzie 10, 13, 17, czyli tego, co najczęściej używamy. Zakrętarkę Wam zaraz pokażę, bo to akurat to elektronarzędzie zawsze mam w torbie, bo robi robotę dobrą, a mało waży. Tutaj jeszcze jakieś popularne grzechotki, 12, 10, 8. Wiadomo, do rozdzielaczy i tak dalej, do skręcania szafek. A to jest wykrętak do gwintów. Made in AliExpress. Za grosze, ale robi robotę. Nieraz już był używany. Różne rzeczy też spotykamy na budowie. Gdzie się zapomni o wykręceniu jakichś korków, a już płytki są i tak dalej. A tutaj dwa kluczyki do wentyli i otwieraczek. Co jeszcze na wierzchu? Czołówki w tej części. A ja w poprzedniej pracy nauczyłem się pracować z czołówkami. Światło to podstawa. Zawsze i do szukania jakichś wycieków i w ogóle do montażu. Także mam dwie pary.
I jeszcze została nić do uszczelnienia gwintów. Używamy albo tego w pracy, albo kleju, który Wam pokażę zaraz. I prawdopodobnie oprócz izolacji, na wszelki wypadek, opróżniliśmy tą część torby. Lecimy dalej. O, co to jest? Dobra. To jest ciekawy klucz. Nie mówię, co to jest. Możecie powiedzieć w komentarzach, co to za klucz, za byk i do czego służy. Będzie jakaś zagadka. Teraz już chyba będziemy losować. Dobra. Zakrętarka i taki mały zestaw do niej. FI2. Podstawowe moje elektronarzędzie. Naprawdę udana sprawa i do wiercenia, i do zakręcania sobie. Bardzo ułatwia robotę, jeżeli potrzebujecie, nie wiem, wiercić coś w maksie. Macie uniwersalne wiertło na heksa, wiercicie. Potem przepinacie tylko szybko złączkę i zakręcacie jakiegoś kołka. Do osadzania na przykład ramek pod punkty. Super sprawa. Te wiertełka też są fajne. Może nie do betonu, ale wszystko inne radzą sobie. A tu jeszcze jest co? Zestaw bitów. No, podstawy, nie? Torców nigdy za mało, jakieś farmery i plus końcówki do kluczy nasadowych. Co dalej? Co dalej? Co dalej? O! Jeszcze mi umknęła mała poziomica magnetyczna. Rewelacja. Zastosowanie jest multum. Od poziomowania jednostek zewnętrznych pomp ciepła, kotłów, stelaży, no w ogóle krótka, ale robi robotę. Tu mamy co? Alkohol, IPA do odkażania i klej do gwintów. Bardzo fajny. Przyspiesza pracę, jeżeli używa się go z głową i tam, gdzie można. Co dalej? Szablony. A to są, moi mili, szablony do cięcia otuliny. Jeżeli chcecie ładnie dociąć, to taki nowy zakup. Właśnie go testuję, ale powiem szczerze, że mi się sprawdza. Ceną opcji, to wszystko jest druk 3D, ale dobry jakościowo. Fajną opcją jest, że wsadzacie sobie tutaj trapez, ciągniecie całą otulinę i przecinacie ją równo na połowę.
Końcówka kątowa? To pokazywałem? Podpatrzone od gości od okien. Rzadko używam, ale się może przydać. Tam, gdzie nie masz zasięgu. Nie jest to jakiś nie wiadomo co. Chociaż Milwaukee to super nie jest, ale czasami ratuje dupę. Też bardzo tyrany nie może być u nas. Co dalej? Gratownik do miedzi. To jest chyba jakiś szanier. To z klimatyzacji akurat. Nie najlepszy na świecie, ale robi robotę. Czyścik do miedzi. Losujemy dalej. O! To. Pasta uszczelniająca do gwintów, czyli podstawa, ściereczka. Srebrna taśma zbrojona. Też potrzebna sprawa. Każdy wie, duct tape'y, taśmy, trytki i tak dalej. Tutaj mamy co? Tutaj będzie multimetr. Czasy takie, że nawet hydraulikowi jest, <laughs> dla hydraulika jest to niezbędne narzędzie pracy. Już będę losował. A tu co? O! To jest fajne. Też nie powiem, do czego to. Jeżeli wiecie, powiedzcie w komentarzu. Super urządzenie. Jestem ciekaw, może ktoś wie. Dużo kolegów po fachu mnie w sumie ogląda, bo głównie oni komentują w filmikach, także zapewne ktoś wie. Czyścik do rur w stanie agonalnym, no cóż. Kosztuje 10 zł, ale wiecie. Musi skończyć żywot. Uchwyt do lasera to nie jest ważne. Jedziemy dalej. To już sobie wstanę. O! To są obcinaczki do kanalizacji na przykład. Knipexa. 50, 40, 32. Tutaj sobie zmieniacie nastawę i możecie obcinać rury razem z fazą. Bardzo fajna rzecz. Pobijaki. No to jeszcze mi zostało, że muszę mieć. Rzadko w sumie używamy. Na pewno gwiazdki. Płaski wiadomo, że się zawsze przyda. Chodźcie, szpeje. Klucz stopniowy do śrubunków firmy No Name. Obcięty tutaj troszkę diaksikiem, żeby wchodził w rozdzielacze i nie opierał się o rotametr ani o zawór odcinający. Ci, co wiedzą, to będą wiedzieć, o co chodzi. Szczerze mówiąc, zaraz się rozpadł, ale go naprawiłem. Miałem jeszcze drugi z Logo Tools, czyli teoretycznie lepszy, ale wolałem go komuś podarować, bo ten mi po prostu robi robotę.
Kupiony u kolegi w sklepie hydraulicznym na ulicy Lubicz w Krakowie, który bardzo polecam. Spoko tam. Tutaj co? Obcinaczki większe, Wiraksa, do Pexa. Szczerze mówiąc, rzadko ich używam, wolę elektryczne Milwaukee, ale jakby się coś stało, zawsze muszą być. O! Byłbym zapomniał. Podstawowe narzędzie. Mały młotek, 300 gram, ale ja lubię właśnie takie lekkie. Lepiej mi się nimi pracuje. Bez tego nie ma roboty. Jak wszyscy wiecie, podstawa na budowie. Losujmy dalej. No, piłka do GK. Też się często używa. Różnie jest, wiecie. Coś jeszcze zostało? Nożyce do cięcia blachy. Też przydatna. I to zastosowań multum. No, dla hydraulika najczęściej jak wyjdzie już na dach montować komin i będzie za mała dziura. Co oprócz tego? Prawie opróżniliśmy torbę. W środku jest jeszcze multum trytek, jakieś testery do twardości wody, markery, ostrza, w sumie sama eksploatacja. Także to byłoby na tyle. Pokażę Wam, ile tego jest. Nie wiem. Zobaczcie, ile mieści torba. Dobra. Słuchajcie, będziemy kończyć tą pierwszą część. Jeżeli chcielibyście obejrzeć o elektronarzędziach, a mam tego sporo naprawdę, niektóre dość ciekawe, bo no cóż mam powiedzieć, lubię gadżety. Żonie tłumaczą, że są konieczne do pracy, że bez tego się nie da pracować. Nie zawsze jest to prawda, ale za to pracuje się bardzo wygodnie, dzięki czemu wracam z dobrym humorem do domu. No ale tak, jeżeli chcielibyście to jeszcze zobaczyć, dajcie znać, bo gramy drugi film. A na razie to miłego dnia. Hej!